Raz w roku drzwi do świata zmarłych stają otworem. Wtedy przybywa ona, La Catrina, królowa o uśmiechu z kości i oczach pełnych wspomnień. Nie przychodzi straszyć, przychodzi przypomnieć, że śmierć to nie koniec, to tylko druga strona życia. Płoną świece, pachną kwiaty cempasúchil. Na ołtarzach czekają dary. To zaproszenie, by duchy wróciły do domu, by znów usłyszały swoje imię. La Catrina przechadza się między nimi, elegancka i spokojna. Jej cichy śmiech to przypomnienie, że nie ma się czego bać. Dlatego w każdej czaszce widzi nie koniec, lecz uśmiech. I dlatego noc Día de los Muertos nie jest smutna. To noc, kiedy nawet śmierć tańczy.